Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka.
Tak, moi drodzy, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj po to, aby wyrazić taki drobny akt solidarności z wcześniakami, z ich rodzicami. To są dzieci, które bardzo często mają powikłania ze strony układu oddechowego, dlatego że płuca płodu rozwijają się pod sam koniec ciąży. Moi drodzy, na wejściu do sali gimnastycznej znajduje się fioletowe pudełko, do którego zbieramy pieniądze, które zostaną przeznaczone na zakup sprzętu medycznego, który ratuje życie i zdrowie wcześniaków. Bardzo Was proszę o wsparcie i bardzo dziękuję za Waszą obecność. No i ten piękny fioletowy kolor na Waszej odzieży, który właśnie jest kolorem symbolizującym wcześniaka. Dzięki.
Ta kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Bo wszystkie kaczki lubią wodę.
No i zgodnie z moją prośbą, czy w którejś z klas znalazły się jakieś wcześniaczki? Brawa dla koleżanki! Brawa dla kolegi! Słuchajcie, patrzcie, jacy fajni ludzie wyrośli z wcześniaczków. Brawa dla nich!